Okej, no to witam wszystkich zebranych. Tak jak Alicja powiedziała, jest to mój pierwszy wernisaż poza Szczecinem z kalejdoskopami, czyli kalejdoskopy wyruszyły po prostu swoją nową podróż. Prace powstają od 2019 roku, wtedy powstały pierwsze kalejdoskopy, same kalejdoskopy sensu stricte. Później na bazie zapytań, co to jest i w ogóle, że do czego to w ogóle przykleić, zaczęłam tworzyć kolaże kalejdoskopowe, gdzie jest kalejdoskop i do tego jest dorzucony obiekt, którego dotyczy. Więc na przestrzeni 5 lat, bo w tym roku w sierpniu projekt będzie obchodził swoje pięciolecie, trochę mi się ten artystyczne działania rozwinęły, czyli już nie ma samych czystych kalejdoskopów, są też kolaże kalejdoskopowe i obecnie również analogowo-cyfrowe kolaże, ponieważ zaczęłam pod koniec zeszłego roku projekt Akwarela i Kalejdoskop, czyli z fragmentów swoich prac i w połączeniu z farbą, w połączeniu z akwarelą tworzę bazę analogową, dopiero potem tworzę z niej prace cyfrowe. To tyle o technice. Kalejdoskop też powstał z miłości do Szczecina, ponieważ jestem osobą napływową w Szczecinie. W tym roku zaczynam swój ósmy rok w tym mieście. Oddałam chyba temu miastu całe swoje serducho. Zapuściłam tam trochę korzenie, poznałam męża, dostałam pracę i w sumie, bo ja poza tym kalejdoskopem też pracuję na etacie, więc to jest takie życie. I w sumie zapuściłam tam korzenie, zaczęłam też na początkowym etapie dużo spacerować, zwiedzać i nie tylko centrum, ale też dzielnicę północy, gdzie nie zawsze się turyści zapędzają, więc poznałam różne jakby cienie i blaski i tak naprawdę jest jeszcze mnóstwo rzeczy do odkrycia. Mówiąc o tych pracach, które tutaj są, podzieliłam je jakby na trzy strefy. Strefa naprzeciwko mnie jest strefą odrzańską.
Strefą związaną z masztownią. To jest taki jakby też bulwar, miejsce spacerowe, ale też jest część przemysłowa po drugiej stronie Odry w kierunku zalewu, w kierunku dzielnic północnych, gdzie była Stocznia Szczecińska. Obecnie tam jest też poza rzeczami związanymi z przemysłem stoczniowym, są też inne elementy firmy robiące elementy do wiatraków, czyli taka przemysłowa bardziej część. Natomiast to wszystko jest skumulowane nad Odrą, więc to jest taki most do innych krajów też, bo tak naprawdę promy, te wszystkie statki, kontenerowce, to wszystko się zbiera też w Szczecinie właśnie przez to, że Odra jest tak bogata.